Jak dziewczyna mówi, że nie szuka niczego poważnego, nie szuka związku, szuka przyjaźni, będziesz przyjacielem, to mówisz: oczywiście, a co ty myślałaś? Haha. Witaj, z tej strony Paweł Grzywocz, a w tym nagraniu dowiesz się, jak powiedzieć dziewczynie, że się w niej zakochałeś oraz co zrobić, gdy dziewczyna nie jest tobą zainteresowana po zbyt długim pocałunku na trzecim spotkaniu i powiedziała, że nie szuka niczego poważnego. W tym nagraniu również dowiesz się, dlaczego nie należy mówić dziewczynie, że się w niej zakochałeś na początkowych spotkaniach, zarówno słowami, jak i swoją mową ciała, jak dziewczyny próbują się zakochać na siłę, bo nie chcą być same, ale faceci im to skutecznie uniemożliwiają. 12 lekkich i zabawnych ripost, gdy dziewczyna powiedziała, że nie szuka niczego poważnego, jak wybrnąć z takiej sytuacji? Czy można uspokoić dziewczynę po zbyt wczesnym wyznaniu, że się w niej zakochałeś i spotykać się dalej bez oczekiwań? Jak nabrać dystansu do siebie, do kobiet i randek, aby się nie angażować zbyt wcześnie i nie tracić samokontroli? 3 najbardziej atrakcyjne i pociągające cechy dla kobiet i jak je wypracować. Pytanie czytelnika. Co zrobić po takim wyznaniu, że się w niej zakochałem, że chcę czegoś poważnego, a ona nie szuka związku? Cześć Paweł, jakiś czas temu poznałem dziewczynę, która bardzo mi się spodobała. Mieliśmy mnóstwo wspólnych punktów, zainteresowań, przemyśleń i doświadczeń. Do tego ona wykazywała oznaki zainteresowania, uśmiechała się, patrzyła w oczy, inicjowała dotyk, śmiała się, zawsze była chętna na spotkanie, proponowała inne terminy, a nawet już na drugie spotkanie sama mnie zaprosiła. Do tego bez problemu wytrzymywała bez kontaktu między spotkaniami. Kiedyś chyba gdzieś napisałeś, że jak się spotka tę właściwą kobietę, to wszystko nagle staje się proste. Tak było w tym przypadku i chyba mnie to załatwiło. Na drugim spotkaniu chciałem ją pocałować, bo się przytuliła, ale powiedziała, że nie jest gotowa. Ona na trzecim, czwartym spotkaniu, po tym jak się całowaliśmy, powiedziała, że mi chyba zależy na czymś poważniejszym, a ona nie szuka nic takiego. Ja powiedziałem, że docelowo chciałbym, żeby to było coś poważnego. Tak się w sumie skończyło spotkanie. Musiałem jej oddać jedną rzecz, więc wpadłem do niej, zaproponowała mi, żebym został, więc zostałem i pogadaliśmy trochę. Ja jej wyjaśniłem, że chcę ją poznać i na tym mi głównie zależy. Wydawało się, jakby ją to ucieszyło. Później spotkaliśmy się jeszcze parę razy, łącznie chyba z 8-9 spotkań. Każde spotkanie było fajne, z reguły ja je kończyłem, parę godzin miłego spędzania czasu. Wczoraj się całowaliśmy i miałem wrażenie, że to idzie gdzieś dalej, więc wbrew twoim zaleceniom poruszyłem temat związku. Wiem, strzał w kolano. Pomyślałem, że nie mam nic do stracenia, bo zaraz leci 12 randek i tak czy siak będę musiał zdecydować, czy spotykać się z nią tak bez zobowiązań, bez końca, czy skończyć znajomość. Ona powiedziała, że zakończyła 6-letni związek pół roku temu i teraz nie chce się wiązać, jest tego pewna. Wyszedłem od niej i w zasadzie można powiedzieć, że zakończyliśmy znajomość. Dzisiaj trafiłem na twój artykuł Dziewczyna po rozstaniu. Jak postępować? Możesz wyszukać go w wyszukiwarce. Rozumiem, że spieprzyłem sprawę, traktując to zbyt poważnie, zbyt szybko. Ale nie wiem, jak mam to rozumieć. Jeśli dziewczyna już na trzecim spotkaniu mówi, że nie chce nic poważnego, czyli na wyłączność, to mam po prostu przyjąć na klatę i zniknąć? Czy dawać jej szansę, utrzymując kontakt i spotykając się raz na jakiś czas?
Być może przez długie miesiące. Nie potrafię tego odczytać z twoich artykułów, bo z jednej strony wiem, że nie wpłynę na jej uczucia, poza tym pisałeś, jeśli kobieta nie jest gotowa na związek, to nie jest gotowa na związek z tobą. A z drugiej strony piszesz, że można ją uspokoić, spotykając się bez oczekiwań i upewniając ją, że nie zostanie zraniona kolejny raz. No nie do końca, ponieważ polecam spotykać się w taki sposób, żeby się zastanawiała, co z tego wyniknie, a nie pokazywać jej, jaki ty to jesteś super szarmancki materiał na chłopaka. Czuję się w dupie, bo to jest najbardziej podobna do mnie osoba, jaką w życiu poznałem. Jest piękna i bardzo dobrze spędza mi się z nią czas, raczej wzajemnością. A jednak jestem między młotem a kowadłem. Ciągnąć to dalej, słysząc, że ona nie szuka nic poważnego, czy zapomnieć. Mam wrażenie, że teraz znikając zrobiłem ogromną głupotę, ale to było wczoraj. Może jeszcze jest sens zadzwonić i powiedzieć, że przesadziłem z tą powagą. Tylko potem jak długo mielibyśmy się kolegować? Mam taki problem, że nie mam do tego wszystkiego dystansu i jak spotykam się z jedną dziewczyną, to się angażuję i nie chcę mi się nawet spotykać z innymi. Dodam tylko, że zadzwoniłem do niej i chyba jest okej. Jest otwarta na spotkania, bez zobowiązań, nie chodzi o seks, tylko masz jakąś radę, jak zaakceptować to, że ona może spotykać się z innymi i jak samemu się przełamać do poznawania innych w tym samym czasie. I jak w tej sytuacji zapobiec zostaniu tylko przyjacielem. Mam obawę, że z czasem to będzie coraz trudniejsze. Dzięki, trzymaj się, Krystian. Moja odpowiedź. Hej Krystian, ona na trzecim, czwartym spotkaniu po tym jak się całowaliśmy powiedziała, że mi chyba zależy na czymś poważniejszym, a ona nie szuka nic takiego. Ja powiedziałem, że docelowo chciałbym, żeby to było coś poważnego. Tak się w sumie skończyło spotkanie. Ja tego nie rozumiem. Masz materiały ode mnie od 2019 roku i to nie jeden, gdzie tłukę po 1000 razy, żeby być wyzwaniem, aby dziewczyna się najpierw w tobie zakochała i sama zapytała o wyłączność. A ty postępujesz dokładnie na odwrót. Co mam jeszcze zrobić, żebyś wbił sobie do głowy zasady wyzwania? Nie wystarczy zamówić materiały i je sobie gdzieś zostawić na dysku, tylko należy je przesłuchać i sobie powtarzać 10 razy w 10 tygodni, a potem raz w miesiącu do końca życia, dopóki nie nauczysz się ich na pamięć i nie staną się naturalne jak oddychanie, że jak cię obudzę w środku nocy i zapytam, jak być wyzwaniem, to mi wypunktujesz jak z karabinu i będziesz naturalnie żył i przejawiał tego typu postawę, aby dziewczyna próbowała ciebie zdobyć. Nie mów dziewczynie wprost, że się w niej zakochałeś, ani słowami, ani poprzez zbyt długi pocałunek na trzecim spotkaniu. Samokontrola i opanowanie to druga z trzech najbardziej atrakcyjnych męskich i pociągających cech charakteru dla kobiet, oprócz pewności siebie i poczucia humoru. Z tą dziewczyną nie miałeś się całować na trzecim, czwartym spotkaniu, tylko miałeś dać jej krótki, dwusekundowy, powierzchowny buziak w usta na końcu spotkania i do widzenia. Trzy historie porażek tego typu możesz przeczytać w zaawansowanym artykule pod webinarem, gdy wyszukasz mity eskalacji dotyku webinar. Mity eskalacji dotyku webinar. Pod webinarem jest artykuł z trzema historiami porażek dotyczących dotyku. Dzięki temu dziewczyna by cię nie odrzuciła na trzecim, czwartym spotkaniu, mówiąc, że nie szuka niczego poważnego i nie jest gotowa na związek. Ponieważ te słowa oznaczają właśnie, że byłeś zbyt szybki, zbyt łatwy, zbyt dostępny, zbyt przewidywalny i zabiłeś jej początkową ciekawość i zainteresowanie.
Dodatkowo na totalne dobicie i zabicie jej zainteresowania powiedziałeś jej wprost, sick, what the fuck, że chciałbyś, żeby to było docelowo coś poważniejszego, co obrazuje, że postąpiłeś totalnie na odwrót niż należało. W ten sposób zamordowałeś wyzwanie, zmasakrowałeś, wyjawiłeś jej wszystko, co miałeś do wyjawienia i jej zainteresowanie zabiłeś na trzecim, czwartym spotkaniu. Wracaj do materiałów i naucz się ich na pamięć. Dziewczyna też chce się zakochać, tylko żaden facet nie daje jej ku temu okazji, bo są zbyt szybcy. Gdybyś nie zabił jej zainteresowania swoim zachowaniem, to oczywiście, że dziewczyna po rozstaniu czy przejściach chciałaby się zakochać i spotykać z nowym, lepszym chłopakiem niż kiedykolwiek spotkała, innym niż wszyscy dotychczas. Reszta rzeczy, które opisałeś, nie mają znaczenia na tych kolejnych spotkaniach i dziewczyna co najwyżej od tego momentu zabijała z tobą nudę lub próbowała się zakochać na siłę na tych kolejnych spotkaniach lub trzymała cię w rezerwie, ponieważ pogrążyłeś się na trzeciej, czwartej randce lub wcześniej, a twoje czyny były tylko objawem niezrozumienia zasad wyzwania z materiałów, czyli twoje zachowanie wynikało z tych błędnych przekonań, że nie zmieniłeś ich sobie poprzez odpowiednio częste, intensywne słuchanie i zrozumienie materiałów i zasad bycia wyzwaniem, w związku z czym w sposób mniej lub bardziej świadomy postępowałeś według tych starych schematów, będąc zbyt dostępnym, szybkim, przewidywalnym, otwartym i wyjawiłeś swoje uczucia dziewczynie na tacy przedwcześnie i ją wystraszyłeś zobowiązaniem, związkiem, przytłoczyłeś ją. Rozumiem, że spieprzyłem sprawę, traktując to zbyt poważnie, zbyt szybko. Super! Szkoda, że zrozumienie tego zajęło ci 2,5 roku. Licząc od zapoznania się z programem 12 randek, koniec 2019 roku, a mamy lipiec 2023 roku. Na przyszłość, gdy dziewczyna nie jest wystarczająco zainteresowana, a na trzecim lub czwartym spotkaniu ona nie jest wystarczająco zainteresowana, nie mów pierwszy o swoich uczuciach. Nawet jeśli ona ciebie pyta o uczucia albo zaczyna gadkę o uczuciach, to ty wtedy powinieneś zamknąć taką dyskusję i nie odpowiadać poważnie, do czego za chwilę przejdę. Jeżeli dziewczyna już na trzecim spotkaniu mówi, że nie chce nic poważnego. No właśnie, ona tak powiedziała w obronie, ponieważ byłeś zbyt dostępny i nachalny, że się z nią nadmiernie całowałeś już na trzecim, czwartym spotkaniu, zamiast samego buziaka na pożegnanie, a potem na dobicie powiedziałeś, że szukasz czegoś poważnego docelowo, należało odpowiedzieć zabawnie i na luzie, bez oczekiwań. Zgodnie na przykład ze 124 ripostami na częste pytania kobiet, czy z innymi przykładami i zasadami wyzwania z programu 12 randek. Na przykład, jak dziewczyna mówi, że nie szuka niczego poważnego, nie szuka związku, szuka przyjaźni, będziesz przyjacielem, to mówisz, oczywiście, a co ty myślałaś? Haha. Tak samo tutaj, jak nie szuka czegoś poważnego, to mówisz, spoko, zgadzam się. Ja też nie szukam niczego poważnego. Uśmiech. To nie oświadczyny.
Ja też jestem nieśmiały. Uśmiech. Rozumiem. Okej. Uśmiech. Oczywiście. A co ty myślałaś? A kiedy ja mówiłem o czymś poważnym? Haha. Spokojnie, ja nie jestem taki szybki. Może najpierw kolacja, spacerek, a o tym pogadamy kiedy indziej. Hej, widzieliśmy się na oczy 3 razy, a ty już do mnie mówisz o jakichś związkach. Haha. Tylko że to byłoby i tak trudne do obronienia przy twoim niespójnym zachowaniu, twojej mowie ciała, ponieważ dziewczyna to powiedziała na obronę przed twoim nadmiernie długim całowaniem jej, czyli znowu brak samokontroli, brak opanowania, brak egzekucji tego planu 12 randek. Przez co ciężko się potem jakkolwiek obronić, bo wtedy z powyższymi tekstami wyjdziesz na przykład na napaleńca, który szuka tylko przygody i też ją zniechęcisz. Czyli znowu wychodzi, że nasze czyny są dużo ważniejsze niż słowa. Bo co z tego, że ty jej powiesz, że jeszcze też nie jesteś taki szybki, że jesteś nieśmiały, że potrzebujesz czasu, że może najpierw kolacja, spacerek, a o związkach pogadamy kiedy indziej? Co z tego, że tak będziesz mówił, przed lub po pocałunku, nieważne, podczas gdy swoim ciałem, swoją mową ciała będziesz się z nią nadmiernie całował. To wtedy zabijesz cały ten efekt bycia wyzwaniem, bycia tajemniczym, bycia pewnym siebie. I tu nie chodzi o to, aby nie okazywać dziewczynie zainteresowania, czy jej nigdy nie pocałować, tylko chodzi o to, że na początkowych spotkaniach wystarczy krótki pocałunek na do widzenia, a nie jakieś przytulanie, całowanie i tym podobne oblepianie dziewczyny, co ją tylko odstraszy. Chyba że to jest toksyczna dziewczyna, która chce się tylko dowartościować, to wtedy znowu wdepniesz w minę w postaci toksycznej atencjuszki, która chciała tylko szybko się kimś dowartościować i równie szybko się potem znudzić tobą. Przecież do 5 randek, zgodnie z materiałami z programem 12 randek, w ogóle nie gadamy na poważnie o związku. Jak można ustalać związek poniżej 5 spotkań? Tylko mówimy, że hej, nie jestem taki szybki, potrzebuję najpierw się poznać powoli, może najpierw kolacja, spacerek, a o związkach pogadamy kiedy indziej, okej? Zachowałeś się tak, jakbyś nigdy moich materiałów nie widział na oczy i to mnie załamuje. Po prostu przyjąć na klatę. Spotykaj się dalej zgodnie z programem 12 randek, który ujawni jej prawdziwe zainteresowanie lub jego brak na tym etapie, lub zwiększy jej zainteresowanie, jeżeli jakimś cudem jest nadal powyżej minimalnego poziomu. Może jest jakiś cień szansy, że dziewczyna powiedziała tak asekuracyjnie, żebyś się tyle z nią nie całował, ale ty to spaliłeś, ponieważ potraktowałeś to śmiertelnie poważnie i powiedziałeś, że docelowo chciałbyś, żeby z tego było coś poważniejszego. Moim zdaniem raczej na pewno zabiłeś jej zainteresowanie ostatecznie, bo się z nią całowałeś, zamiast dać tylko buziaka w usta na pożegnanie, a potem wyznałeś, że szukasz czegoś poważnego, więc ją skutecznie odstraszyłeś. W dodatku dziewczyna jest po rozstaniu, więc tym bardziej nie spieszno jej do nowej relacji i dobrze, ponieważ najgorsze są tego typu dziewczyny, które przechodzą z jednego związku w drugi, byle tylko nie być same. Nie potrafią w ogóle być same ani przez chwilę i szukają jakiegoś klina, żeby się dowartościować. Dlatego jeżeli jej nie spieszno do nowej relacji, to bardzo dobra oznaka. Problem w tym, że ty za bardzo ją nacisnąłeś i przez to uruchomiłeś u niej mechanizmy obronne oraz lęk przed nowym związkiem i porażką. Zarówno nadmiernym dotykiem, jak i gadaniem o poważnym związku pogrzebałeś swoje szanse.
Bez względu na to, czy ona mówiła prawdę, czy nie. Że nie jest gotowa, że nie chce teraz związku, że jest pewna, że nie chce teraz związku. Czy można ją uspokoić po zbyt wczesnym wyznaniu uczuć i spotykać się dalej bez oczekiwań? No właśnie, miałeś od początku spotykać się bez oczekiwań przez 10 randek, aż dziewczyna się w tobie zakocha i zapyta o wyłączność, a nie wyjeżdżać z ciężką gadką na trzecim spotkaniu, że docelowo chcesz, żeby było to coś poważnego. Raz wyjawionej tajemnicy, że szukasz czegoś poważnego, nie da się ponownie uczynić tajemnicą, dlatego nie da się jej uspokoić i wskrzesić zabitego zainteresowania. Tylko potem jak długo mielibyśmy się kolegować? Nigdy nie miałeś i nie masz się kolegować z kobietą. Wypowiadasz się w taki sposób, jakbyś nigdy nie przeczytał ze zrozumieniem moich materiałów. Jest w nich wyraźnie wytłumaczone wielokrotnie, jak prowadzić relację z kobietą i oczywiście, że należy ją pocałować w usta, ale na 2 sekundy i do widzenia. Oraz pozostawić zawsze niedosyt przez 12 randek bycia wyzwaniem. Nie jest to kolegowanie się, tylko odpowiednie prowadzenie relacji do przodu. Nie za szybko, nie za wolno oraz nie jest to udawanie kolegi, tylko flirtowanie i emocjonujące rozmowy oraz spotkania. Problem, który musisz zrozumieć, to fakt, że raz wyjawionej tajemnicy nie da się ponownie uczynić tajemnicą. Dlatego to jest tak ważne, żebyś nauczył się tych zasad na pamięć, żeby one przychodziły ci automatycznie, a żebyś nie wysypywał się przy pierwszej lepszej okazji jak małe dziecko, ponieważ dziewczyny będą ci nieraz rzucać tak zwane podkręcone piłki i będą sprawdzały, na ile znasz się na temacie. Nie da się tego zapomnieć. Raz zabitego wyzwania nie da się ponownie przywrócić, żeby dziewczyna była szczerze zainteresowana, a nie tylko z nudów albo żeby się dowartościować. Zabiłeś jej zainteresowanie koncertowo na trzeciej, czwartej randce, ponieważ nie opanowałeś materiałów i samokontroli, opanowania, poczucia wartości. To koniec z tą dziewczyną. Poznawaj nowe dziewczyny i nie zabijaj ich zainteresowania w podobny sposób. Aby nabrać dystansu, naucz się materiałów na pamięć i zbuduj poczucie wartości niezależne od kobiet. Poznawaj dużo kobiet i randkuj z wieloma jednocześnie, zanim się na jakąś zdecydujesz. I zrobisz to wtedy, kiedy ona zapyta, czy spotykasz się z innymi dziewczynami, ponieważ ona chce się spotykać i spotyka się tylko z tobą. Wtedy nie będziesz miał ciśnienia i nie będziesz się zbyt szybko angażował i zastanawiał, jak powiedzieć dziewczynie, że się w niej zakochałeś, tylko ona będzie się zastanawiać, czy faktycznie się zakochałeś. Pamiętaj, do 10 randek nic się nie liczy i każde spotkanie może być ostatnim, a po 6 miesiącach stabilnego zainteresowania trochę zaufaj, a po 6 miesiącach stabilnego zainteresowania trochę zaufaj. Zapamiętaj to, po 6 miesiącach stabilnego zainteresowania trochę zaufaj, a do 10 randek nic się nie liczy. Ta zasada ochroni cię przed wieloma rozczarowaniami oraz przed zbyt szybkim angażowaniem się. Nie jest sztuką początkowo zainteresować sobą dziewczynę, tylko to zainteresowanie zwiększyć i utrzymać długoterminowo. Kobiety pociąga wyzwanie i tajemniczość, a odpycha je to, co powszechne, nudne i łatwo dostępne. Gdyby diamenty leżały na ulicy, to byłyby bezwartościowe. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Oraz pamiętaj, definicją szaleństwa jest popełnianie w kółko tych samych błędów i oczekiwanie innych rezultatów. Polecam postępować według konkretnego planu budowania pewności siebie, jak w programie Pewność siebie z kobietami w 90 dni, flirtowania, jak w programie 77 technik flirtu, humoru i prowadzenia interesującej rozmowy, Oraz randkowania, jak w programie Jak zdobyć dziewczynę w 12 randek i utrzymać związek, co znacząco pozwoli skrócić czas prób i błędów oraz tracenia dziewczyny za dziewczyną. Poniżej tego nagrania możesz przejść do mojej strony i skorzystać także z bezpłatnych porad mailowych, w których odpowiadam na pytania czytelników i udzielam szczegółowych odpowiedzi. Także zapisz się na newsletter, aby być również powiadamianym o nowościach. Jeżeli to nagranie jest dla Ciebie przydatne, to daj łapkę w górę, możesz także subskrybować kanał, a także napisać w komentarzu, jakie są Twoje doświadczenia. Ja Ciebie serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć.